W braterstwie pomaga nam również wychowanie dzieci w czterech aspektach. Te aspekty staramy się wprowadzać równomiernie, tak aby skauci wzrastali równomiernie. Jest to aspekt duchowy, społeczny, intelektualny i fizyczny. Gdy pozwalamy im zdobywać sprawności z każdego aspektu, widzimy, że wzrastają w każdym miejscu równomiernie i to później ma przełożenie bezpośrednio na pracę w szkole, pracę wśród rówieśników. Nasza młoda kadra, która rośnie, nie ma problemów w, w prezentowaniu różnych swoich wypowiedzi czy też swoich prac na studiach. Inni cofają się, a oni wychodzą do przodu i mówią, ale to przez to, że staramy się pomagać im wzrastać równomiernie w każdym z tych aspektów.
Czwarty punkt prawa harcerskiego. Harcerz jest przyjacielem każdego, harcerz jest przyjacielem wszystkich i bratem dla każdego innego harcerza. To od tego, od punktów prawa harcerskiego zaczynamy, zaczynamy naszą pracę. To jest, że tak powiem, teoria nasza. Potem zaczynamy praktykę, czyli obozowanie, zbiórki. I to pokazuje, ten, ten, ta treść tego punktu pokazuje, że wyznacza nam kierunek, kierunek naszego działania, czyli że jesteśmy bratem dla każdego innego harcerza, staram się tak działać. Inna sprawa jest taka, że w Skaucie Europy, jak sama nazwa wskazuje, jesteśmy w całej Europie. Wymiar i jeden z punktów, jeden z wymiarów naszego działania jest wymiar europejski, gdzie jesteśmy po prostu braćmi też dla innych harcerzy w innych krajach. Kontaktujemy się z nimi, obozujemy z nimi, mamy te same mundury, te same, te same punkty prawa harcerskiego, więc to jest też taka dobra szkoła braterstwa.
W rozmowie z młodym człowiekiem, to co z punktu widzenia harcerstwa jest najważniejsze, to to, żeby to była rozmowa z młodym człowiekiem, a nie rozmowa o młodym człowieku. Jest taka mała różnica, jedna litera, a cała wielka różnica w podejściu. W edukacji formalnej bardzo często jest tak, że uciekamy właśnie do rozmowy o młodym człowieku. Nie pytamy do końca tego, czego on chce się nauczyć, jakie są jego aspiracje, jakie są jego potrzeby. Mamy większą grupę, musimy się do niej dostosować. W edukacji nieformalnej, w tym w harcerstwie w szczególności, pracujemy małymi grupami, gdzie każda osoba jest osobną, ważną częścią, ale każdy zawsze występuje jako jednostka. I trochę w myśl Korczakowski jest podmiotem, a nie przedmiotem wychowania. Więc zależy nam na tym, żeby prowadzić dialog z młodym człowiekiem, żeby to on decydował o tym, Co się w jego życiu dzieje, co się w jego życiu zmienia. Jest to koncepcja samowychowania. My tylko dajemy narzędzia, my dajemy wskazówki, dajemy inspirację, pociągamy własnym przykładem, ale zawsze i wszędzie ster rozwoju należy do zucha, harcerza, harcerza starszego czy wędrownika. Ma to znaczenie zarówno z punktu widzenia całej organizacji, dlatego pewnie ja dzisiaj o tym mówię, ponieważ kiedy robimy duże zmiany, pytamy również naszych wychowanków, na przykład jak chcieliby, żeby wyglądały nowe sprawności, albo jaki, e, jaką nazwę mógłby mieć nowy system ewidencyjny w Z H P. Ale ma to najważniejsze znaczenie na poziomie gromad i drużyn. Wtedy, kiedy układamy program zastępu, kiedy układamy program drużyny. On musi, zawsze musi opierać się na tym, czego pragną, co, co chcieliby przeżywać harcerze i zuchy. Jeśli tak nie jest, to nie jest to harcerskie wychowanie.
Po pierwsze braterstwo, po drugie szczerość wypowiedzi i mimo różnicy zdań potrafimy dochodzić do jakiegoś wspólnego konsensusu, potrafimy razem pracować. To jest coś, co pamiętam jako jedno z najważniejszych przeżyć z lat tworzenia najpierw tych niejawnych struktur harcerskich z lat siedemdziesiątych, potem z Kichamu, potem z lat osiemdziesiątych. Absolutne zaufanie i absolutna szczerość i mimo różnic jednak przyjaźń i, i braterstwo. Także to, to nie różni mnie, to właśnie doskonale oddaje, oddaje atmosferę, w jakiej, w jakiej myśmy dojrzewali jako młodzi ludzie wtedy. Pamiętajmy, że to było trzydzieści czterdzieści lat temu, trochę młodsi byliśmy.